Cześć, drodzy przyjaciele! Dziś przyjrzymy się temu, jak realizowana jest grywalizacja procesu rekrutacyjnego w CleverStaff. Uważamy, że nagradzanie rekruterów za wykonaną przez nich pracę, celebrowanie małych i dużych osiągnięć, nagradzanie za sukcesy, wprowadzenie ducha rywalizacji między specjalistów firmy jest bardzo ważne. Teraz zastanówmy się, jak jest to realizowane w CleverStaff. W menu osiągnięcia są widoczne trzy zakładki. Wyniki. Moja kolekcja. Moje nagrody. Dostępny jest również krótki przewodnik, jak działają osiągnięcia oraz powiadomienia o osiągnięciach. Zacznijmy od powiadomień. Otóż po prawej stronie ekranu znajduje się odpowiednia strzałka i klikając w nią, widzimy powiadomienia o osiągnięciach. Jeśli mamy świeże powiadomienia, obok wskaźnika pojawia się wykrzyknik. Domyślnie powiadomienia przychodzą 21, aby użytkownik miał możliwość i czas zmienić swoje wyniki. Kolejna rzecz, którą chcemy przedstawić, to krótki przewodnik, jak działają osiągnięcia. Tutaj system ocenia ofertę pracy w zależności od ilości wymogów jako prostą, o średnim poziomie złożoności lub skomplikowaną. Każde przeniesienie kandydata na kolejny etap daje punkty doświadczenia. Takie punkty doświadczenia są przyznawane za działanie z ofertą pracy. Punkty działają tak, że podnoszą wasz poziom. Z kolei wyższy poziom zwiększa szanse na znalezienie rzadkich kamieni. Kamienie można również uzyskać w momencie zamknięcia oferty pracy. O ilości kamieni decyduje to, jak skomplikowana jest oferta pracy oraz przeprowadzone rozmowy kwalifikacyjne z kandydatami. Kamienie można zdobywać zarówno za obsadzanie stanowisk pracy, jak i różne osiągnięcia. Każdy odbiór partii kamieni to rodzaj loterii. Wśród losowego zestawu kamieni można znaleźć kamienie różnych typów i rozmiarów, w sumie 5 rodzajów w 5 rozmiarach. Im wyższy poziom użytkownika, tym większa szansa na znalezienie większych kamieni. Teraz przejdziemy do zakładki Wyniki. Jest to w praktyce deska osiągnięć. Górna linia to informacje o tobie. W moim przypadku widzę swoje imię i nazwisko oraz poziom. Ponadto mogę zobaczyć, ile kamieni zdobyłem w tym miesiącu, kwartale i roku. Wszystkie napisy są aktywne, a więc proszę się nie krępować i klikać w nie. Trochę w prawo są moje najlepsze wyniki również za miesiąc, kwartał i rok. Kolejna linia to wyniki w porównaniu ze współpracownikami. I tutaj można też porównać wyniki dla różnych okresów, na przykład według kwartału i roku. Zakładka Moja kolekcja to skrzynia ze skarbami, w której można przeglądać swoje osiągnięcia, a także rozdawać kamienie, jeśli są nieprzydzielone. Powiedzieliśmy już, że kamienie można zdobyć nie tylko za działania z ofertami pracy. Zakładka Moje nagrody pokazuje właśnie takie osiągnięcia i postęp ich realizacji. Między innymi w zakładce Osiągnięcia jest opisany proces poznawania i korzystania z różnych funkcji systemu CleverStaff. Tutaj można zobaczyć, ile razy korzystało się z określonych funkcji, a także dowiedzieć się o tych funkcjach, które jeszcze nigdy nie były używane. Drodzy, mamy nadzieję się, że to wideo okazało się przydatne i pozwoliło Wam zapoznać się z naszym systemem. W razie jakichkolwiek pytań zawsze można skontaktować się z naszą obsługą klienta.